Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Pojedli truskaweczek. To tak, nie jak polskie, drogie strasznie. Ale jedziemy teraz coś na miasto zjeść. Także tam. Słuchajcie, jesteśmy na wielkim bufecie. Ja już to miejsce znam, ale wam pokażę, bo nie wiem, czy nagrywałem. Papaja salat jest ubijana. Tak, i tutaj jest papaja, a tutaj jest tłuczek, różnego rodzaju przyprawki, czosnek, chili oczywiście, kraby, bo to jest też kraby, krabowa, można powiedzieć, sałatka papaja salat często. Jest to bardzo duże, a tutaj mamy dania, czy inaczej, produkty, które możemy sobie wybrać i samemu zrobić, usmażyć. siedem dolarów od osoby plus napoje. Mamy dużo wybór owoców morza, warzyw, mięs, muszli, ośmiornic. Zielone muszle to zawsze Marcin lubił. Ryby, makarony, jajka, mięso. Wszystko fajnie przygotowane, z tamtej strony też. Jakieś kulki rybne, kulki krabowe, tofu w różnych rodzajach, paróweczki ich nie. No i tu z bemarów coś. Może jeszcze tu coś dorzucą później, nie? Bo my jesteśmy tak na początku akcji, że tak powiem. Oczywiście sosy różnego rodzaju można sobie dobierać. Ogromne to jest. Jest scena, muzyka na żywa później. Sałatki, sosiki w bemarach. O, tutaj kraby nawet takie. Ale to pewnie też ryż będzie. Tutaj nóżki kurze, stópki. A tutaj takie coś w rodzaju kimchi. No kimchi. Okra, rzepa, mięcho. Mięso dają. Krew ścięta z galaretą. Zobaczcie, jakie to jest ogromne.
I to wszystko wieczorem będzie pełne. Bo przecież nie stoi po nic. Tam są klimatyzowane pomieszczenia na przykład w tych kontenerach. Dobra, na tym grillujemy, a w tym gotujemy. O. Nie wolno tylko nabrać za dużo, bo jest kara wtedy. Jeszcze zieleninkę i jajka. To u mnie będzie. Dobra, zobaczcie, Srejle ma tego. Spoko. We see, yeah. Zielone spicy dałem. No, ostre, wam powiem. Dzień dobry, panie Marcinie.
Dobry. Dzień dobry.
Jak tam wszystko leci?
Jak z cebra.
Jak z cebra.
Mm.
No, oglądam odcinki, to wiem. Wszystkich też zachęcam. Jak chcecie wiedzieć, co u Marcina, kanał Popas Pieprz. Prawda?
Tak, a tam Chińczycy się otworzyli też.
O, Chińczycy. Tylko chińskich znaków zapomnieli dodać. Ale podróba może być dobra też. Na wieczór hala się zapełnia, ale to jeszcze nie jest apogeum. Kucharze donoszą, kucharze obsługa. Można sobie wybierać. Przed nami zespół muzyczny, akurat przerwę mają. Czy już coś zaczynają? Bawialnia dla dzieci. Tak jak mówiłem wcześniej, teraz przynieśli tutaj różnego rodzaju kociołki, zupy. A tak to się prezentuje na zewnątrz. Słuchajcie, jedziemy tam do głównej drogi, do tak zwanej szóstki. Troszeczkę naokoło, ale głównymi drogami. Po drodze zatrzymujemy się kupić jakieś żarcie dla psów. Do road number six. O, Tu głęboki olej to nie. Jedziemy dalej. Chodzi coś dla psów kupić. Podjeżdżamy tutaj.
ញ៉ាំមិនដែរសាច់គោ
Słuchajcie,
បាទបាទ
wygląda to elegancko.
បាទបាទ
បងខ្ញុំមកចង់យឺតគ្រឿងយឺត
ចុះបន្លែផងយកទាំងអស់ បាទបាទ
យកឆ្កែទីទេនេះទេ
Prawdziwy kambodżański grill. Jest jakaś kambodżańska lutnia, bałałajka. Zdjęcie jest tak, jak być powinno. Z wystrojem. Duża deska, pieprz świeży i wołowina lokalna. A tam można usiąść chyba i zjeść, tak. No, nie tania ta kolacja dla piesków, pięć dolarów. Ale wołowinka z lokalnej wołowiny. Dobra, jedziemy do domu. Sreje na jednym, ja na drugim. Spokojnie, pieski. Mamy dla was żarcie. Dobra, pieski, czekać. Pani wam zaraz da. Macie dania za pięć dolków. To by w Khmer Taste to by było dwa dania i dwa piwa. Albo dziesięć piw. W Khmer Taste. Tak? To wam pani da. No już, spokojnie. Stefciu.
Mom, Lela kill me.
Dobra, a ja sobie teraz zjem truskawki.
Mommy, food, mommy, my food.
O, dobre truskaweczki. A pieski zjedzą sobie wołowinkę. The big for Stefan, the small for Leila.
You know? Seem like this.
Srejlie była na basenie, wyszła z basenu i dzień ten zakończymy smoczym owocem w ten sposób podanym. Bardzo dziękuję. Dajcie łapkę w górę. Stefan, goodbye.
Goodbye.